Grzyby, grzyby, grzyby. Musicie to zobaczyć. Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dziś już środa, bodajże siódmego września. Ja ruszyłem również dzisiaj w lasy za kolbudami. Odpaliłem wczoraj mapkę. Wybrałem lasy i nie zastanawiając się długo ruszyłem. Także jest godzina dziewiąta trzydzieści, trochę później jestem dzisiaj w lesie. Nie przedłużam. Zaczynamy. Dzisiaj jestem w takim oto lesie. Widać, że to las gęstszy od wczorajszego, starszy. I zobaczcie, że pierwszego borowiczka już wypatrzyłem. Już mam jakiś punkt zaczepienia. Trzeba się tutaj ewidentnie pokręcić, że dobrze. Jest już nadzieja, że będzie ich tutaj więcej. Zobaczcie, jaki śliczny. Szukam dalej. Mamy dzisiaj troszeczkę później, bo jest dziewiąta trzydzieści. Zobaczyłem z odległości taką oto drogę, a jak ja widzę drogę, to od razu się w nią kieruję. Zobaczcie, jaki piękny borowiczek długi. Fajnie, bo to znowu kolejny nowy las, w którym nigdy nie byłem. I od czasu do czasu, to jest drugi, udaje się jakieś borowiki dzisiaj namierzyć. Wczoraj grzybki były w większości zdrowe, także porobiłem zapasy, ugotowałem sobie sosik, pomroziłem i już robię zapasy na zimę. Ten śliczny, zaraz go sprawdzę i ruszam dalej. Spotkałem już jedną osobę w lesie, ale bardzo mi się tutaj podoba. Fajnie. Tylko oczywiście znowu jakiś traktor tu pracuje i zamiast ciszy, spokoju to mam odgłosy ciężkiego sprzętu, ale zobaczcie, jakie piękne dwa borowiki. Tutaj pierwszy, ale ten jest najładniejszy, największy dzisiejszego dnia. No, no, no. Muszę zrobić im zdjęcie i zaraz je wykręcę, ale ten jest śliczny, zobaczcie sami. Zacznijmy od tego największego. Środa, a ja znów na grzybach, ale ma gruby trzon. Piękne już oliwkowo-zielone rurki. Zobaczcie, jaki piękny spód. Śliczny. I chodźcie po tego. Też jest piękny, ale fajnie oświetlony.
I dwa takie cudne borowiki. Idę dalej. Albo te grzyby mnie tak lubią, zobaczcie, albo chyba potrafię zbierać te grzybki. I mamy kolejnego prawuska, prawdziwka ślicznej urody. Patrzcie, jaka siateczka. Zobaczcie, jaki kapelusik. Przepiękne kolory i super się nagrywa. Także jestem szczęśliwy. Mam przy sobie kamery, ale korzystam z telefonu. Wygodniej, szybciej i piękne. Idę dalej. I zobaczyć możecie kolejnego borowiczka. Pięknie oświetlony tutaj w promieniach słońca. Tak rośnie. Troszkę trzon zjedzony, ale jeszcze się będzie nadawał. Do sosiku jak najbardziej. Ruszam dalej. I wnioskuję, że jestem również w dobrym miejscu po ilości ludzi, których spotykamy albo słyszę tutaj w lesie. Jest kolejny borowik. O, taki piękny. Witam Cię, borowiczku, i dziękuję, że chciałeś stanąć na mojej trasie. Także będę się tutaj kręcił. Taki oto las, trochę tutaj przecinki, ale głównie buki, graby, dęby. I zobaczcie, jaki śliczny w oddali borowiczek. Przecudowne kolory, również też wpadające w taką czerwień. Chyba nawet borowik sosnowy. A nawet na sto procent. Mój drugi borowiczek sosnowy w tym roku. Tamten poprzedni był cudowny, natomiast to jest drugi borowik sosnowy. Już mogę powiedzieć, że mam kolejne fajne miejsce na prawdziwki, borowiki, a taka ciekawostka, ja jak byłem mały, to myślałem, że borowik to jest tylko i wyłącznie borowik sosnowy, a pozostałe to prawdziwki. Dla mnie borowik to był tylko ten sosnowy. A zobaczcie, jakie piękne. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, tutaj jest trzeci, tu jest kolejny. No, czyli jestem w dobrym miejscu. Kilka borowików właśnie teraz nam się pokazało. Zobaczcie, jaki śliczny maluch. Tutaj mniejsze. Zbieram, idę dalej. I powiem nieskromnie, że kolejny raz udało mi się trafić z urlopem, bo w zeszłym roku też brałem dwa tygodnie na koniec sierpnia i początek września i również udało mi się trochę grzybów pozbierać. Zobaczcie, są kolejne.
Dwa. Szkoda tylko, że nie ma borowików amerykańskich, bo bym się tam wybrał, pojechał, ale doniesienia są słabiutkie. Kilka raptem sztuk. A zobaczcie, już wolę na takie piękne borowiczki jeździć, odkrywać nowe miejsca. Jestem przeszczęśliwy, nowe miejsce. Wczoraj też to mówiłem, satysfakcja podwójna. Piękne maluchy wyjeżdżają na powierzchnię. Krążę tutaj i jestem zainteresowany jakimiś muchomorkami. Tak się rozglądam. A zobaczcie, jakie pięknoty tutaj wjechały. Jest jeden, ale on jest... O kurczę. Ha, ha, ha. Głęboko ukryty. No, powiem szczerze, że chyba nawet lepiej niż wczoraj. I zobaczcie, kolejny. No jak można nie kochać te grzybki. O, ładniejsze. Nowe miejsce, nowy las i takie grzyby. Ale się cieszę. Pokazuję koszyczek. Kolejne grzybki, tak się tutaj rozglądałem, rozglądałem. Patrzcie, jak pokrywane. Kolejny piękny borowik w tych liściach. A też trzony niesamowicie mają długie. Zasypujemy. I zobaczcie, jaki śliczny. Dzisiaj kolejny piękny wrześniowy, cieplutki dzień, idealny na grzybobranie. Jeszcze jak grzyby dopisują, a sami widzicie, że dopisują. No to ja jestem w raju. Ja jestem w raju, w borowikowym amoku. Patrzcie, jaki kolejny borowiczek. No, bardzo grzybodajne miejsce. A jestem przeszczęśliwy. Lepszego prezentu od przyrody, natury nie mogłem otrzymać. Takich borowików to ja życzę każdemu. Tak się prezentuje koszyczek. Te grzybki już dzisiaj takie średniaczki. A ja idę, chodzę powoli i od czasu do czasu natrafiam na taką pięknotę, przepięknie ubarwiony kapelusz. Zobaczcie sami, co za cudny borowik. Jestem przeszczęśliwy. Przepraszam, że to tyle razy powtarzam, ale tyle człowiek czeka na te grzyby. Sezon był dziwny, bo mało deszczu. Praktycznie sierpień był bezgrzybnym miesiącem, a teraz wjeżdżają takie borowiki. No to aż chce się żyć. Tak właśnie zastanawiałem się, czy koło takich miejsc z wodą, gdzie stoi, nie znajdę jakiegoś koźlarza. I zobaczcie, dzisiaj rodzynek pośród tych wszystkich borowików. Pierwszy koźlarz babka, aczkolwiek chyba coś widzę dalej. O nie, no ja tu mam szczęście do tych grzybów. Chodźcie.
Patrzcie. Tutaj koźlarz babka, a za chwilę piękny borowik. Ach. No nie, no mam szczęście do tych grzybów. Wczoraj myślałem, że fajnie udało się pozbierać te grzyby, ale to, co dzisiaj się dzieje i jak pięknie jest tutaj w tym lesie. Pogoda cudna, jechałem, było tylko raptem dziewięć stopni, ale teraz słoneczko wyszło. Jest prześlicznie, widzicie go już? Jaki skamuflowany? Tak mnie tutaj korciło, żeby zajść. Trochę zasłaniam słońce. Zobaczcie, jaki piękny. Ląduje w koszyczku. I nie powiem, że się troszkę zgubiłem, aczkolwiek telefon naładowany. Mam nadzieję, że zaraz jakiś zasięg złapię. A zobaczcie, udało się namierzyć na kolejnej wyprawie koźlarza pomarańczowo-żółtego. Tu taki malutki. Też będzie rodzynkiem. Dzisiaj był koźlarz babka i teraz koźlarz pomarańczowo-żółty. Gdzieś tu pewnie jest brzoza, bo lubią się nawzajem. Idę dalej. I już zmierzam do samochodu. A zobaczcie, jakie piękne jeszcze borowiki. Na tej trasie uda się namierzyć ten taki śliczniutki, piękny, ale super, śliczny. I już się w tym lesie odnalazłem, także znalazłem ścieżkę i jeszcze troszeczkę pozbieramy sobie borowików. Zobaczcie, jest pierwszy, ale ślicznotek. Chodźcie kawałeczek za mną dalej. Trzeba uważać, żeby na jakiegoś nie nadepnąć. I zobaczcie, jaki śliczny jest kolejny. Piękne dwa. Lądują w koszu. I w tym lesie również była jakaś obecna przecinka, ale zobaczcie, że te maluchy jeszcze dają radę. I pomimo tego rosną. Jest kolejny. Ale śliczny. A taki? I chodźcie ze mną, pokażę wam również. Teraz wyglądają te grzybki w koszyczku. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści sześć. Grzybków już mamy tyle, a teraz jeszcze wjechał taki. Super. Moje najlepsze grzybobranie w tym roku pod kątem borowików. Chyba tutaj nikogo nie było. Zobaczcie, jest kolejny. Czy coś tutaj będzie?
Ale śliczny. Widzicie, jak był przykryty? Nawet jego kapelusz nie jest ubarwiony, bo tak był skamuflowany pod liśćmi. Dwa takie piękne borowiczki. Ale jestem szczęśliwy dzisiaj. Ja gdzieś w głąb lasu ruszyłem, gdzieś tam daleko, a one tutaj na samej drodze, przy głównej drodze, rosną sobie pięknie. Kolejny borowiczek. No teraz jest taki moment, gdzie w ciągu dziesięciu minut chyba sześć pięknych takich borowików. No powiedzcie sami. Zobaczcie, jak wygląda. Takie maleństwa pyszne. Boże, słodki, kochany. Jezu, jestem w raju. Zobaczcie. O, ale serduszko mi bije. Raz. I tu trzy piękne takie żołnierze. Dwa. Trzy. I cztery. Zobaczcie, jakie śliczne. Ale cudaki boskie. Zasługują, aby pokazać je w pełnej krasie. Takie fajne, jesienne już te kapelusiki, takie koloru. Raz. O, sturlałby się. Dwa. Trzy. I największy. Czwarty borowik. Nie mam pytań. Oczywiście zasłaniamy te wszystkie dołki, żeby nam tutaj nic nie wysychało. Idę dalej. Jeszcze trochę i zapełnię zaraz koszyczek. Ale jak tu sobie odmówić tego zbierania, szukania, jak takie co chwilę pięknoty udaje się napotkać. Już nie mam słów. Powiedzcie sami. A chciałem dzisiaj pojechać w jakieś oklepane miejsce, które już odwiedzałem tyle razy. A pojechałem w zupełnie nowe i to był strzał w dziesiątkę. Zobaczcie, kolejne piękne borowiczki tutaj się pokazują. Ale serce się raduje. Tutaj drugi. No mówię, jeszcze się pokręcę, to zaraz zapełnię cały koszyczek. Ja już na dzisiaj kończę grzybobranie. Jak widzieliście, udało się znaleźć około czterdziestu borowików. Także jestem dzisiaj z siebie dumny, nie zawiodłem. I już powoli wracam. Życzę Wam również takich zbiorów i zachęcam, żebyście też próbowali, nie poddawali się, tylko próbowali nowych miejsc, bo czasem takie nowe miejsca potrafią bardzo pozytywnie zaskoczyć, tak jak mnie dzisiaj. Także trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!